Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Muski i witam Was w kolejnym podcaście z procentami. No oczywiście jest bez procentów, tak jak mówiłem, i dzisiaj porozmawiamy sobie o State of Play z września oraz o Call of Duty Next, które miało miejsce również niedawno. Także oczywiście, jak zawsze, zaczniemy sobie od testu piwka. Tym razem mamy książęce złote pszeniczne, jednakowoż zero procent. Otworzymy sobie, spróbujemy i oczywiście zaczniemy od State of Play. Także proszę się wygodnie, czy tam co robicie i posłuchajcie, bądź obejrzyjcie ten materiał. Tak, piwko, e, jakby tego nie piłem, piłem tylko procentowe, także będę miał akurat porównanie e, tych piwek. Mam nadzieję, że będzie smakować równie dobrze jak zwykłe. Oczywiście kufelek sobie trochę zmroziłem, tak samo jak piwo trochę poleżało sobie w lodówce, żeby było wszystko odpowiednio zimne. Ostatnie dni e, lata mamy, także też trzeba mieć to na uwadze. Trzeba się rozkoszować tym, co mamy, bo potem tego nie będzie. Dobrze. A więc zdrówko za ten materiał, moi drodzy, zdrówko wasze i polecimy na początek State of Play, gdyż było troszeczkę dłuższe i troszeczkę więcej mam na jego temat do powiedzenia. Także zdrówko i lecimy ze State of Play. Oh. Bardzo dobre, orzeźwiające, delikatnie czuć różnicę pomiędzy tym zero procent a z procentami. Niemniej jednak wciąż smakuje wybornie i nadaje się do obiadku czy w ciepły dzień, który mamy coraz mniej, to trzeba mieć na uwadze. No dobrze, ale State of Play. Przepraszam was za to cięcie, ale miałem telefon. Niemniej jednak wróćmy do tematu. Ech, od czego by tutaj zacząć? Zacznijmy od tego, co dla mnie jest najważniejsze, bo poruszę tylko najważniejsze gry, które mnie zainteresowały podczas oglądania State of Play. A więc pierwszą grą, która, którą zobaczyłem, jest oczywiście Tekken osiem, gdzie była walka Jina i Kazuyi. Wyglądało to naprawdę fenomenalnie. Jak jestem osobą, która tak średnio lubi bijatyki, bo tam grałem w Injustice, Street Fightery czy inne Mortale, to Tekken naprawdę mnie do siebie przekonuje, gdyż w Tekkena grałem na PlayStation jeden, grałem na PlayStation trzy i grałem na P C w siódemkę. Trochę częściej oczywiście pomijałem, bo nie grałem też PlayStation dwa. Niemniej jednak Tekken osiem naprawdę mnie, mnie zaskoczył, gdyż totalnie się go nie spodziewałem tej konferencji. Gdzieś tam były plotki o nim już na początku tego roku, że Tekken osiem zostanie zaprezentowany właśnie na State of Play. Niemniej jednak pojawił się, w końcu udało się, a twórcy mówili, że prawdopodobnie Tekken siedem jest ostatnią częścią. Gdzieś tak również wyczytałem, usłyszałem, ale jednak jak się okazało, Tekken osiem zawita do nas Czy pojawi się gdzieś indziej niż na PlayStation pięć i prawdopodobnie czwórce? Nie jestem tego pewien, nie ma takich informacji póki co, być może coś ja przeoczyłem, za co oczywiście przepraszam. Niemniej jednak mam nadzieję, że Tekken również zagości na konsolach Xboxa oraz konsolach, czy przepraszam, na P C-cie, gdyż niesamowicie na nimi zależy, bo w Tekkenie siedem świetnie się bawiłem, na pewno jeszcze do niego wrócę przed premierą ósemki, żeby sobie przypomnieć te wszystkie ciosy, pograć troszeczkę jeszcze, być może kampanię jeszcze raz przejść. Zobaczymy. Niemniej jednak Tekken osiem to jest coś, na co niesamowicie czekam i mam nadzieję, że Bandai Namco da nam naprawdę fenomenalną produkcję, mocną, dobrą bijatykę, bo według mnie jest to najlepsza bijatyka możliwa na rynku. Może nie tak krwawa, ale według mnie niesamowicie grywalna, nie tak trudna przede wszystkim jak właśnie Mortal, Soul Calibur czy inne tego typu produkcje. Napijmy się i przejdźmy do kolejnej gierki. Kolejna rzecz, która mnie zaciekawiła, to już coś, co poruszałem na tym kanale, czyli Hogwarts Legacy. Niestety pokaza- został ono pokazany tylko zwykły jakiś jeden quest. E, niemniej jednak znowu coś zobaczyliśmy. Niestety quest, który zobaczyliśmy, będzie ekskluzywnie na PlayStation. Osobiście myślałem, że te czasy już się skończyły. Jak widać, okazało się, że ekskluzywność misji na daną konsolę nadal występują i to chyba głównie w przypadku właśnie konsoli Sony. Bo nie pamiętam, żeby jakaś ekskluzywna misja była gdziekolwiek na, play, na P C czy na konsolach Microsoftu w jakiejkolwiek grze, która była multiplatformowa. Nie lubię tej zagrywki, aczkolwiek wiemy, że Sony sporo płaci za takie zagrywki i na pewno e, będzie więcej takich zagrań w przyszłości z ich strony, czego bardzo nie lubię, bo bardzo mnie to po prostu irytuje. Kiedyś była bardzo podobna sytuacja z Assassin's Creed Brotherhood, gdzie to właśnie na PlayStation trzy była ekskluzywna misja z Kopernikiem, która swego czasu oczywiście potem wleciała na P C, czego nie wiedziałem, dopiero odkryłem to rok temu tak naprawdę, czy tam dwa. Niemniej jednak zrobienie takiej zagrywki jest mega, mega e, słabe i mi się mega to nie podobało. Nie sądziłem, że takie coś jeszcze jest aktualne w naszych czasach e, z tą ekskluzywnością. Rozumiem tą ekskluzywność tych gier, że będą wcześniej na daną konsolę, czy tam beta na daną konsolę, okej, jestem w stanie to zrozumieć. Niemniej jednak zawartość, która po prostu jest tylko na danej, na danej platformie do gamingu, jest mega, mega słaba. Nic, napijmy się i przejdziemy dalej. Pacific Drive, czyli gra survival w samochodzie. Wyglądała dosyć ciekawie, sam samochód taki typowo klasyczny, amerykański. Wygląda to na jakiś taki survival, gdzie jakby głównym wrogiem, powiedzmy, Są jakieś tam zaburzenia w pogodzie, jakieś władowania elektromagnetyczne, jakieś burze czy inne rzeczy i widać, że wygląda to całkiem ciekawie. Inny survival niż wszystkie, bo zwykle w survivalu biegamy po prostu, szukamy lootu i po prostu zabijamy się z innymi graczami. Tutaj wygląda to zgoła inaczej, wygląda to ciekawie, produkcja mnie zainteresowała, jest coś w bardzo ciekawym stylu graficznym i wygląda naprawdę bardzo dobrze. Troszeczkę inny survival, więc myślę, że może zaciekawić, może pociągnąć na dłużej. Wszystko zależy od tego, jak twórcy się postarają, ale jest to jedna z tych gier, które wyglądały naprawdę ciekawie. Pytanie właśnie, czy to wszystko pokaże się też gdzie, gdzie indziej, na kolejne inne platformy, poza właśnie PlayStation w jakimś późniejszym czasie, bo tego niestety póki co też nie wiem. Niemniej jednak wygląda to naprawdę bardzo dobrze, mega mnie ciekawi. Survival, gdzie głównie właśnie dbamy o nasz samochód, ulepszamy go, poruszamy się po mapie. Zagrożenia to jest prak- praktycznie pogoda, nie widziałem nic innego, co mogłoby tam być, może jakieś, nie wiem, zwierzęta. Niemniej jednak wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Także napijmy się i przejdźmy do kolejnej gry, a nie zostało ich już wiele. Rise of Ronin, czyli gra właśnie o Roninie, samuraju, e, od twórców Nioha. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Widać, że jest to otwarty, duży świat. E, na pewno to nie będzie tak trudna gra właśnie jak właśnie w przypadku wcześniej wymienionej produkcji. Niemniej jednak bardzo lubię klimaty właśnie takiej Japonii, samurajów, Roninów i ta produkcja niesamowicie mnie zainteresowała. Niestety ma być ekskluzywnie na PlayStation. Aczkolwiek jak wiemy, Nioh również był tam ekskluzywnie, a jak wiemy, obie części są dostępne na P C w kompletnej wersji ze wszystkimi dodatkami. Także czy tak będzie z Rise of the Ronin? Nie wiadomo, nie wiadomo ile Sony zapłaciło po prostu twórcom. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze, dynamiczne poruszanie się, dynamiczna walka, dużo otwarty świat, dużo, pewnie wielowątkowa fabuła, no naprawdę kreuje się to naprawdę bardzo dobrze, tym bardziej ten podział, że są część po prostu ludu już się unowocześnia właśnie głównie dzięki technologii z zachodu, a część po prostu pozostaje wierna swoim tradycjom, a pośrodku właśnie jesteśmy my, Ronin. I to naprawdę może być ciekawe, gdyż ten okres niesamowicie mnie ciekawi. Bardzo podobny wątek jakby był w filmie Ostatni Samuraj, który swego drogą, jeśli nie widzieliście, musicie po prostu obejrzeć ten film, gdyż jest wybitny. I właśnie Rise of the Ronin będzie opowiadał, mam nadzieję, taką właśnie podobną historię. Myślę, że ten film właśnie był dużą dozą inspiracji dla właśnie tej produkcji. I mam nadzieję, że pomimo wszystko naprawdę trzymam kciuki, żeby chociaż na P C ta to wyszło, bo naprawdę gra mnie mega, mega zaciekawiła. Napijmy się i lecimy dalej.
Ostatnią rzeczą, jaką dowiedzieliśmy się ze State of Play, to był kolejny trailer gameplay z God of War Ragnarök, który wyglądał naprawdę nieziemsko, fenomenalnie, cudownie, bosko, po prostu niesamowicie. Byłem tak pod wrażeniem, ta walka z Thorem czy z innymi bogami, te kłótnie właśnie z Atreusem, kolejna przygoda z Atreusem, Kratos i Atreus, no wygląda to naprawdę bosko. E, gra wychodzi już nieda-, niedługo, bo tak naprawdę dziewiątego listopada, października, przepraszam, dziewiątego października albo listopada. Nie zabijcie mnie teraz, nie jestem pewien, e, czy się pomyliłem się. Niemniej jednak e, gra już jest tuż przy, u naszych drzwi i to wygląda naprawdę dobrze. Co ciekawe, gra wychodzi też na PlayStation cztery i wow, myślę, że te P S cztery F A T to mogą wybuchnąć przy tej grafice i ogólnie przy tym, co ta gra zaoferuje, ale bądźmy dobrej myśli. I ja jestem dobrej myśli, że ta gra również wyląduje na P C tak samo jak poprzedni God of War. Pewnie będę musiał długo czekać, ale ja jestem cierpliwy i dam radę to wytrzymać. Niemniej jednak trzymam kciuki za Sony, liczę, że gra będzie dopracowana, że posiadacze PlayStation będą się przy tym świetnie bawić, że gra będzie tak samo dobra, udana, właśnie jak God of War z dwa tysiące osiemnastego roku. Jest to również ostatni God of War w klimatach nordyckich. Co będzie dalej? Tego nie wiemy. Twórcy również zaprezentowali nam dedykowanego pada, który wygląda naprawdę bosko w klimatach nordyckich. Świetnie wygląda. Wciąż jest to oczywiście pad, niemniej jednak dedykowany pad to zawsze coś fajnego. Fajna zabawka, fajne urozmaicenie, dobrze się na tym gra, także, e, też fajna sprawa. I przejdziemy do ostatniej rzeczy, która nie jest może związana ze State of Play, ale jest związana z Sony, więc też wyciekło dzień później, także napiję się i powiem, o co chodzi. I ostatnią rzeczą jest Uncharted. Uncharted, które ukaże się dziewiętnastego października na P C. W końcu posiadacze P C zobaczą, czym jest Uncharted. Ja osobiście nigdy nie grałem. Być może sobie sprawdzę, aczkolwiek zaczynanie od czwartej części jest dla mnie trochę słabe. Mam nadzieję, że kolekcja Drake'a, ta cała oryginalna trylogia, również się ukaże, gdyż od tego chciałbym zacząć, bo zaczynanie od tyłu jest dla mnie trochę bezsensowne. Niemniej jednak fajnie, że wychodzi, ja się cieszę i mam nadzieję, że po prostu dostaniemy tę gierkę w bardzo dobrej cenie na P C z obsługą ultra-wide monitorów, z odblokowanym licznikiem klatek i tym podobne i tak dalej. No cóż, ze State of Play to byłoby na tyle. Przejdziemy teraz do Call of Duty Next, o którym raczej opowiem pokrótce, gdyż nie ma tam zbyt dużo, ale chciałem o czymś wspomnieć przy okazji. A więc oczywiście zobaczyliśmy Call of Duty Modern Warfare dwa na Call of Duty Next. Cóż, czegoś moglibyśmy się spodziewać?
Zobaczyliśmy nowe mapy, trochę kampanii, nowe feature'y w multiplayerze i tak dalej, i tak dalej. Fajna sprawa. Dla mnie to jest osobiście Modern Warfare jeden z ulepszeniami po prostu i jest Modern Warfare dwa. Oczywiście pewnie jest dużo głosów krytyki. O Jezus, reskin M W jeden. Oczywiście. Ale czy tak nie było w wypadku M W dwa z dwa tysiące dziewiątego roku, gdzie twórcy zrobili reskina M W jeden, dodali trochę feature'ów i wszyscy byli zadowoleni? Dla mnie na przykład M W dwa właśnie dzięki temu było lepsze od Modern Warfare jeden z dwa tysiące siódmego roku. I o wiele więcej się w niego zagrywałem na multiplayerze, w kampanii, w operacjach specjalnych. Ja byłem z tego powodu naprawdę zadowolony, pomimo że dostałem mniej więcej to samo, tylko z ulepszeniami. I dokładnie tak samo będzie w wypadku Modern Warfare dwa i ja naprawdę nie narzekam, z chęcią kupię, z chęcią zagram, gdyż naprawdę lubię ten prosty, zwykły multiplayer, tą fajną kampanię, powrócą również misje specjalne dla dwóch osób, no naprawdę świetna sprawa. Ja już się nie mogę doczekać, żeby po prostu tego doświadczyć na własnej skórze jeszcze raz. Także o Modern Warfare dwa to by było raczej na tyle, ale twórcy zaprezentowali nam coś jeszcze, także napijemy się i już wam mówię, co nam pokazali. Zobaczyliśmy również Call of Duty Mod- Warzone dwa zero, przepraszam. Call of Duty Warzone dwa zero na mapie Al-Mazrah, czyli nowa mapa, znowu jakieś nowe feature'y, znowu będziemy się wszyscy bić na dużej mapie, walczyć o przetrwanie. Ja jestem mega zadowolony, gdyż dla mnie Warzone jeden jest przepakowany zawartością z wszystkich tych trzech części Call of Duty, które niezbyt do siebie pasowały przede wszystkim. Ale jestem dobrej myśli, że właśnie Warzone dwa pokaże i zrobi to samo, co zrobił Warzone jeden na początku. Nie mogę się doczekać, zagrać to już naprawdę chcę ze swoją ekipą, którą serdecznie pozdrawiam, bo naprawdę nie mogę się tego doczekać, żeby znowu wylądować na tej mapie, znowu walczyć o przetrwanie, znowu krzyczeć, słuchać, jak ziom rzuca padem w ścianę, gryzie pudełko. Nie mogę się tego doczekać. Pozdrawiam Cię serdecznie. Yy, tak, dokładnie tak wyglądały nasze mecze. Agresja, agresja, granie po szesnaście godzin, wtedy na lockdownie, wspaniałe czasy. Także nie mogę się doczekać, żeby tego jeszcze raz doświadczyć. Mam nadzieję, że właśnie fajne, lepsze jest to, że odetną się przede wszystkim od tej zawartości z tamtych części Call of Duty i zupełnie nowe, super doświadczenie. Jestem w niebo wzięty i nie mogę się doczekać. Ale to nie wszystko, co zaprezentowali nam na Call of Duty Next, gdyż jest to jeszcze. I już mówię co. Call of Duty Warzone Mobile, gdzie zagramy na klasycznym Verdańsku z pierwszego Warzone'a. No, bardzo fajne. Niemniej jednak ja cały czas jestem takim mega sceptykiem, jeśli chodzi o gry na telefon, gdyż nie mam czasu grać po prostu na telefonie, dosłownie nie mam kiedy.
Zawsze zastanawiałem się, kiedy ci ludzie znajdują czas na granie w jakieś tam P U B G Mobile, Fortnite na telefon, teraz właśnie jakiś Warzone na telefon, czy w ogóle gra na telefon, która pochłania więcej niż pięć minut. Ja przede wszystkim nie potrafię usiedzieć tak długo przy telefonie, żeby po prostu tak się skupić na czymś, gdyż wolę porobić inne rzeczy, jak przeczytać książkę, obejrzeć serial, czy po prostu cokolwiek innego porobić. Nie chce mi się grać na telefonie, gdyż gram w domu. Niemniej jednak ludzie, którzy grają na telefonach, dostaną, dostaną po prostu Warzone'a w wersji mobile i myślę, że to jest całkiem fajne zagranie. Pewnie, że tak powiem, będzie w miarę pay to win, w sensie pay to win. Dużo po prostu skinów będzie i innych pierdół i w końcu po dwóch latach będzie tak przepakowany zawartością, że wszystkim odechce się w niego grać, aczkolwiek pro playerzy oczywiście zostaną, jak ich zwał, tak zwał. Niemniej jednak na pewno wypróbuję zobaczyć, jak to będzie działać na moim starym P trzydzieści Lite. I na Call of Duty Next to by było tyle, tak naprawdę, e, więc cóż. Nie zaprezentowali tego dużo, niemniej jednak jestem zaciekawiony tym całym Call of Duty Modern Warfare dwa oraz Warzone dwa zero. Na pewno pojawią się jakieś materiały z tego, gdy już tylko gra wyjdzie. Na pewno jakieś meczyki z Warzone'a być może pokażę. Zobaczymy, zależy co będziecie chcieli, czy was to będzie interesowało. Jeśli nie, no to wiadomo, że się nie pojawią. Niemniej jednak zakończmy ten materiał i przejdźmy już do podsumowania tego filmu. A więc drodzy widzowie, to by było na tyle. Napiszcie, co wy sądzicie o State of Play, God of Warze, Pacific Drive'ie, o nadchodzącym Call of Duty. Na dole napiszcie, co wy sądzicie, czy wy coś na coś czekacie, czy zawiedliście się, czy czekacie na God of War'a. Dajcie znać na dole. A jeśli materiał wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę, gdyż niesamowicie mnie to motywuje do dalszego działania oraz rozwija mój kanał. Jeśli nie subskrybujecie, zróbcie to oraz walnijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego innego podcastu, ani żadnych innych filmów. Cóż, ja się będę z wami żegnał, także do widzenia, do zobaczenia i cześć, czołem, panie i panowie.